Tylko i wyłącznie dla Was podczas 20 Dni Żarek, gwiazda dzisiejszego wieczoru, Andrzej Grabowski!
Witam Państwa, witam Państwa. No pięknie tutaj u Was, naprawdę. Te sosny są fantastyczne. Dawno już nie widziałem tak pięknych sosen. Proszę Państwa, rzeczywiście, no, dla tych, którzy może nie rozpoznają, chciałbym rzeczywiście przedstawić się. Naprawdę nazywam się Andrzej Grabowski, a mówię to dlatego, że kiedyś, dawno temu, z 15 lat temu, jak były takie, otwierałem takie centrum duże handlowe w jakimś tam mieście, już nie pamiętam jakim, i tam taki domorosły konferencjer przedstawił mnie. A teraz przed Państwem wystąpi dość znany aktor Andrzej Grabarczyk. No więc chciałem powiedzieć, że Grabarczyk się nie nazywam, Knora jeszcze nie reklamowałem, ale tam mi się zdarzyła taka przygoda, że ja tam witam tych gości, coś tam dowcipkuję, coś tam gestykuluję. Nikt mnie wtedy nie słuchał, bo tam wtedy promocje były i można było masło o 2 złote taniej kupić, ale w pakiecie z telewizorem, który kosztował 100 złotych drożej niż normalnie. I widzę, że dwóch facetów biegnie naprzeciwko siebie, jeden taki duży, potężny gość, drugi malutki. Widzę, że się zderzą, zderzyli się, ten mały krzyczy do tego dużego: panie, co pan robi? Przecież mnie pan stratuje. Na co duży mówi: bardzo pana przepraszam, ale ja gdzieś żonę zgubiłem w tym rozgardiaszu. Na co mały mówi: a wie pan, że ja też żonę zgubiłem? Na co duży mówi: a jak pana żona wyglądała? Na co mały mówi: no taka blondynka, 1,80 m wzrostu, 24 lata, w takiej mini była, pięknie duże niebieskie oczy. A jak pana żona wyglądała? Na co gruby z kwaśną miną mu powiedział: wie pan co, cholera z moją, szukamy pańskiej. Także można się wiele nauczyć nawet na otwarciu centrum handlowego. Ktoś mi 12 lat temu powiedział, że ja będę grał w tym takim serialu ze śmiechem, to bym mu tu po głowie popukał. No i co? No i gram, no i co? Stało się coś? No nic. Audi Q7 przyjechane. Ukradli? Nie, nie ukradli, telefonowaliby do mnie, gdyby ukradli. A mój kolega, który tak strasznie się wyzwierzał na mnie jak z Krakowa, jak ja zacząłem grać w Kiepskich, <clears throat> ostatnio, będę musiał brzydkiego słowa użyć, ale trudno. Ostatnio mnie spotyka i mówi: czym jeździsz? A ja mówię: wiesz co, kupiłem sobie Audi Q7. A on tak kiwa głową, mówi: a ja dalej jeżdżę Daewoo kurwa Lanos.
A raz w Krakowie, jak jechałem, zatrzymałem się na światłach, drzwi się otworzyły od mojej strony, wpadła taka twarzyczka czerwona, browarem pachnąca, facet mnie zaczął, otworzył drzwi i zaczął mnie tak bić po głowie tu. I mówi do mnie mniej więcej tak: „Ferdek, kurde, jak ja cię, kurde, Ferdek”, i tak mnie pobije cały czas. „Ferdek, kurde, jak cię, kurde, normalnie widzę, kurde, to mnie normalnie, kurde, buty mi, kurde, spadają”. Palnął mnie w łeb, zamknął drzwi i poszedł. Nic więcej mi nie chciał powiedzieć, tylko że mu buty spadają, jak mnie widzi. Ostatnio byłem w Zakopanem, szukałem takiego miejsca, które się nie zmieniło od 50 lat. Znalazłem dworzec autobusowy. Nic tam się nie zmieniło. Dalej tak samo. Siedzi taki duży górol, zajmuje dwa miejsca, a chudy, nadźgany taki koło niego, tak go kopie nogą, żeby tamten się posunął. I w końcu po 10 kopnięciach, jak gruby nic nie zauważył, chudy powiedział do tego grubego tak: „Posuń no się, kurwisynu”. Ja sobie myślę, trzeba uciekać, bo ciupaki pójdą w ruch. A wiecie, co gruby zrobił? Posunął się, po prostu. No. To niemożliwe w Warszawie, w Żarkach, w Myszkowie, w Krakowie. No niemożliwe, no. Nie da rady. Zresztą oni tacy są, no wiecie, jak się gazda oskarżony o niepłacenie alimentów zeznaje przed sędziną w Zakopanem i sędzina się go pyta: „Gazdo, to dziecko, co się urodziło 1 czerwca w tym w Zakopanem tu, to jest wasze?” On mówi: „No moje, no a czyje by było, no”. „No a ta dziewczynka w Nowym Targu, co się 3 czerwca tego roku urodziła, też wasza?” „No moja, no a czyja, no”. „No a te bliźniaki, co się w Chabówce urodziły 10 czerwca, wasze?” „No moje, no”. „No a w Chochołowie ten chłopak 12 czerwca, co się urodził, wasz?” „No mój, no a czyj żeby, no”. „A ta dziewuszka z Dzianisza, co się urodziła 15 czerwca, wasza?” „No moja, no a czyja by była, no”. No i ona tak się patrzy na niego i mówi: „Gazdo, jak wy to robicie?” Na co on mówi: „No mōm rower”. Czego wam, obywatele Żarek, życzę. Do Myszkowa niedaleko. Albo <laughs> jak gazda chycił garść zboża, rzucił kurōm, kury się zleciały, se dziobiōm, dziobiōm, przyleciał kogut, chybnął na kurę, tarmosi ją za grzebień, no ale zobaczył te ziarenka, no to zeskoczył i tak se dziubie, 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 dziubie. A gazda się tak patrzy na niego i mówi: „Rany boskie, święte, nie dożyć takiego głodu”. Czego państwu też życzę oczywiście do Żarkach. Poza tym oni są niezmiernie logicznym narodem. No wiecie, jak się gazdy zapytali: „Gazdo, co wy najbardziej na świecie lubicie?” Na co on mówi: „No jakże co, no kurzyć”. „No a zaraz po kurzeniu to co?” „No zaraz po kurzeniu to ja lubię stosunki płciowe od tyłu”. „No a czemu od tyłu?” „No bo mogę kurzyć, no”.
No to jak to nie jest logiczne, to co jest logiczne? No. Kiedyś 2 lata temu zaproszono mnie, abym brał udział w takim koncercie poświęconym Maklakiewiczowi i Himilsbachowi, takim dwóm wielkim osobowościom polskim, polskich aktorom polskim, osobliwościom polskich aktorów. No ja przyjąłem to zaproszenie, dziwiąc się, że w ogóle zostałem zaproszony, bo tam Sojka miał śpiewać, Maleńczuk, Hania Banaszak, no i nagle ja, który nie śpiewam. No ale zgodziłem się, zaśpiewałem, później wydano płytę. No a teraz zaśpiewam Państwu ten utwór z ubiegłego roku, za co chciałem Państwa z góry serdecznie przeprosić. To gramy! Jestem jak motyl przesadnie zmęczony i głowa co nieco się chybie. Alkohol ma dobre, ale też złe strony. Do wniosku dochodzę w niedzielę przy stole. Więc proszę o piwo, cycate anioły, co wkoło fruwają fałszywie. Alkohol ma dobre, ale też złe strony. Pofruńmy wraz z nimi na chwilę do raju. Pofruńcie ze mną na chwilę do raju. Ja wam mówię, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, ale nie najgorzej jest. Ja wam mówię, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, ale nie najgorzej jest. Ja wam mówię, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, ale nie najgorzej jest.
Ferdek, Ferdek, wróć. Ferdek, wróć, bez ciebie Polska nie istnieje.